Mamy naszą pierwszą choinkę i zajmuje całe auto. Tutaj się kończy. I teraz będziemy wieźć ją do domku i będziemy ubierać choinkę. No, tata wrócił i chłopaki się bawią. Oczywiście jak? No, tak jak to się chłopaki bawią. Z mamą takich zabaw nie ma. Mama nie lubi takich zabaw. Mama się trzyma z daleka od takich zabaw. Alexa, T V off. Alexa, T V off. Nikt mnie w tym domu nie słucha, no nikt. No, chociaż się udało. Tutaj choineczka stoi. Nie możemy nigdzie znaleźć stojaka. Wszędzie już są wyprzedane. Fu, jak nas smrodzili. Fu! Zaraz lecimy na urodzinki. Ja jutro do szkoły egzamin. Fajnie było?
Tak. To było dużo.
Strzelałeś? Dużo strzelałeś? Ale nasmrodziliście?
Mhm. Szybko nawet, bo śmierdzi.
<laughs> Szybko po śmierci. Strzelaliście?
No i wyrywka i jakieś i kolory.
Kolory były, wow, ale czad.
No.
Co masz?
Chyba lalka.
Pokaż, ile radości może przynieść mak. Lubisz maka?
Oszukali mnie.
Jej, czemu cię oszukali? Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nie będę dziś długo nawijać, bo właśnie śpieszę się na egzamin. Jak widzicie, jest ciemno, wszyscy jeszcze śpią, jest niedziela. Ja lecę, muszę tam być na ósmą, no to blady świt. No ale musiałam wstać e, przed szóstą, żeby sobie jeszcze wszystko przypomnieć, wszystko się nauczyć. Wczoraj było mało czasu. Po pierwsze urodziny, byliśmy na imprezie, znaczy sześciolatka. E, poza tym no przyjechał Rafał, więc jednak chcieliśmy trochę chwilę spędzić tego czasu ze sobą. No wiecie, pierwszy dzień, kiedy jest w domu. E, także no nie było tak e, okazji zbyt wiele do nauki, ale za dwie godzinki posiedziałam. Mam nadzieję, że wystarczy, że chociaż ta trója będzie. Także śpieszę się na egzamin. Trzymajcie kciuki. Tutaj mam prezent dla pani. Przepiękny, przepiękny, przepiękny stroik, kartkę od nas na święta. Mam nadzieję, że będzie jej bardzo miło i to wcale nie jest łapówka egzaminowa. Wcale nie jest. Dobra, to trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie gładko, że nie będzie zbyt trudne, zwłaszcza na taką porę dnia, nocy. <laughs> Zwał jak zwał. Dobra. Komu w drogę, temu egzamin. Jej! I już po zajęciach. Słuchajcie, to uczucie, to uczucie, że dwa tygodnie wolnego, teraz święta przez dwa tygodnie, więcej chyba, czy dwa tygodnie, no do piątego stycznia.
Mamy wolne, więc chwilę odetchnie moja głowa od szkoły. Test poszedł, wydaje mi się, że dobrze. Wszystko wiedziałam, miałam pojęcie, więc zobaczymy, jaki będzie wynik, bo wiecie, to, że ja wiedziałam i mi się wydaje, że dobrze, nie musi znaczyć, że tak będzie, bo mogłam coś naknocić. Ja to w ogóle jestem taki pisacz testów, że ja bardzo szybko wszystko robię, więc mogę zawsze coś nie doczytać, czy źle przeczytać. I tak było tym razem też pierwsza oddałam test, no właśnie przez to, że ja tak szybko wszystko y, czytam, co często jest bardzo, tak jak mówię, lipne, bo nie doczytuję do końca. No ale też kolejna piąteczka do indeksu wpadła z zajęć praktycznych ze zrobienia gastrostomii, czyli stomii, czyli wprowadzenia rury przez przełyk do żołądka, nakarmienie poprzez rurkę, poprzez pega, czyli dojelitową. Także zajęcia praktyczne, manualne. Wiecie co, nawet mi wychodzą. Myślałam, że to będzie coś strasznego, że nie ogarnę takich rzeczy, ale no teoretycznie i teoria teorią, ale faktycznie te manualne rzeczy mi wychodzą. I właśnie mi się wydaje, że to jest spowodowane tym, że ja zawsze wszystko robię sama. Typu, nie wiem, farbowanie, obcinanie włosów czy paznokci. Zawsze, nigdy nie lubię, jak ktoś mi coś robił, zawsze wszystko robiłam sama. I myślę, że to właśnie może ja mam jakieś zdolności manualne, takie letkie, żeby tutaj nie wiadomo, nie gadać jakichś rzeczy. Ale przyznam szczerze, że wkładanie rurek do ciała ludzkiego wychodzi mi perfekcyjnie. Czy to przez nos, czy to przez gardło. Przed odbyt, przez odbyt jeszcze nie wkładałam, ale na pewno będę miała taką okazję. Także no, lecę. Rafał mi wysłał zdjęcie, jak byłam na zajęciach, że już choinka stoi, wsadził już ją w stojak, uciął, już stoi, jest pięknie wygląda. Także nie mogę się doczekać. Dzisiaj pewnie będziemy ubierać. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, jak pies na to, bo on szajby dostanie, drzewko, patyki, zapach natury. No, dobrze, że mamy dużo baniek, baniek. <laughs> Tak, mieliśmy dzisiaj o bańkach. Bombek nietłukących. No, więc mam nadzieję, że ogarnie. Ale przyznam Wam, że jestem zmęczona. To wstanie o szóstej w niedzielę jakoś się nie nastraja optymistycznie. Ale myślę, że już wolne i mogę iść spokojnie lepić pierogi, to idę, nie? No, ale dobrze, że trzymaliście kciuki, bo dzięki Wam, moi drodzy, dzięki Waszej pozytywnej energii, na pewno ten test mi poszedł wyśmienicie. Ale ładną, nie?
Mikołaju, Mikołaju, wołam.
Piękna choinka, duża. Jak będziesz śpiewał?
Ja nie wiem, co dalej.
Nie wiesz, co dalej. No śliczna, śliczna. Fajna, bo jest taka gruba, nie lubię tych cienkich, opadających. Ta jest niby nie opadająca.
Nie opadająca, no. Piękna. Piękna choineczka. To są efekty jedzenia McDonalda. Takie się robią stopy. Więc jeżeli masz ochotę zjeść coś z maka, to pamiętaj, jak skończysz. <laughs> Jakie one mają kapcie? One. Oni. Kajuś, fajne nogi? No. Robert też. Koszula na Wigilię, elegancka. Ori! Ori, wariacie!
Mój kapcie zimną,
No chcę ci kapcie zabrać, tobie też będzie chciał zabrać. Fajne mają kapcie, nie Ori? Mhm. Najfajniejsze. A koszulka, no mam nadzieję, że będzie dobra. Chyba będzie dobra. No, akurat w Reserved. Przeceniona, fajna. Świąteczna, będzie idealnie pasować. W kerfie kwiat wiśni, olejek jojoba, jojoba, olejek w balsamie. Słuchajcie, przeceniony na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jeden wzięłam dla siebie, a drugi sprezentuję mojej babci w prezencie. I co my tu jeszcze mamy? Całe mnóstwo rzeczy. W ogóle nigdzie nie mogłam znaleźć masy makowej bez bakali. Nie wiem, czy będę miała czas na zrobienie własnej, dlatego kupiłam z bakaliami i Rafał powiedział, że będzie łowił rodzynki. Oboje nie znosimy rodzynek. O Jezu, pies padł. Oboje nie znosimy rodzynek, a będę robić makowca. Mojego pierwszego makowca w życiu. No i tutaj muszę właśnie rozpakować ryba do ryby. Ryba do ryby. Ryba do ryby. Ryba jesteś? <laughs> Halo, halo ryba. Tu akwarium. Ryba mrożona do ryby po grecku trzeba ją. A ty się w ogóle do mnie nie odzywaj. Proszę bardzo. Świeczka z Home and You. Mam nadzieję, że Ci smakowała. Jak nas nie było, byliśmy na zakupach. To miała być wigilijna świeca, która zapłonie w Wigilię, będzie świecić nam, świecić, płonąć przez całe święta. Niestety pies y, chciał sprawdzić, czy się nada. Nie wiem właściwie, czy się teraz jeszcze nada. Nie, nie odzywam się do Ciebie, jestem na Ciebie zła. Mam focha. Dobra, ja się biorę za rozpakowywanie, bo tego jest cała masa, cała kupa, cały dzień. O, jeszcze mamy zaproszenia, muszę z Kajem wypisać na jutro, bo będziemy Kaja urodzinki robić. Bo muszę, bardzo szybko muszę, tak tutaj patrzyłam na ten, na <laughs> śledzie pod pierzynką, bo będę robić, ale muszę szybko wstawić A S M R-a. Switch account. Ponieważ, słuchajcie, renderował mi się przy, do, co jeszcze renderujesz? Nie. Chyba nie. Słuchajcie, wczoraj była niedziela i oczywiście u mnie o, w niedzielę o dwudziestej zawsze wchodzi A S M R. A S M R.
pięć procent. Dzisiaj mamy godzinę którą? Dzisiaj mamy godzinę siedemnastą trzydzieści trzy i dopiero pół godziny temu się zrenderował. Zobaczcie, prawie dwa dni się renderował, więc przesadziłam chyba troszeczkę z jego objętością. Jest całkiem, całkiem spory, no ale narobiłam tam padających... Jak to spauzowane? Czyli nie zrenderował się? Nie wierzę. A już się cieszyłam, że jest. Boże, czyli od wczoraj dwadzieścia jeden procent. Ja nigdy go nie... Nie. Miałam go właśnie sta- wstawiać, a tutaj zobaczcie właśnie i tło, i padający śnieg, i odgłosy kominka, i śniegu. No i znowu się, coś się dzieje. Coś niefajnego się dzieje. No nic, dobra. Biorę się za rozpakowywanie. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was dwudziestego drugiego grudnia, czyli... Czyli co? Czyli za dwa dni Wigilia, a my daleko w tyle. Strasznie pada deszcz. E, jemu to nie przeszkadza mi trochę, bo wczoraj myłam i farbowałam włosy, także myślałam, że będą ładne, ale nic z tego. Ogarnęli nam ścieżkę w końcu, <laughs> drzewek dalej nie pozbierali, więc w tej baterii się nic nie zmienia. Jest zimno, wietrznie i deszczowo, czyli jak przystało na zimę, tak? Bo już mamy kalendarzową zimę. Od dzisiaj już w ogóle dzień robi się dłuższy. Na szczęście. Także my dzisiaj lecimy na szybciutki spacer, bo pada i dużo roboty. Wczoraj miałam ambitne plany zrobienia pierogów, trzech może różnych wersji. Niestety skończyło się na tym, że zrobiliśmy tylko zakupy. Nie widzę Was, bo kaptur jest tak wielki. Szczerze powiedziawszy, to praktycznie już wszystkich mamy e, obkupionych, co mnie bardzo cieszy. Jeszcze to wszystko popakować. To będzie normalnie jak fabryka Mikołaja, bo u nas jest sporo osób do obdarowania. Eee, co? I teraz tak naprawdę te dwa dni chcę poświęcić na gotowanie. Jejku, jak to ślisko! Stój! Na gotowanie! O, jakoś tak, na gotowanie e, i przyrządzanie pysznego jedzonka. Nie, Ori, puść. Posprzątane y, było, ale już nie jest. Jaki to jest sens sprzątać na tydzień przed świętami, jak już wszystko zdążyły psy, koty i dzieci zabrudzić. Dobra, ja się, ja uciekam, bo zimno i pada i dużo roboty. Robią się pierogi ruskie, znowu robią się. Ale monoton-, monotonia na kanale, co? Ja znowu walę pierogi, znaczy lepię. Także ten, przygotowujemy się do świąt. Liczba dni dwa. Mamy dwa dni czasu operacyjnego, a jesteśmy daleko w, w pierogach.
Praca w re. Tym razem, słuchajcie, level mistrza. Mam stolnicę zakupioną w Pepco za chyba dwadzieścia złotych, także jest bardzo fajna, polecam, jeżeli nie macie. I tutaj właśnie się produkują pierogi ruskie. Zobaczcie, zobaczcie na tego pieroga. On jest, no tak prawie jak dłoń, a jakiś grubas i Rafał mówi, że waży jak jego telefon. W sumie to bardziej calzone chyba niż pierogi. Takim jednym pierogiem już można się najeść. Ale ja szczerze powiedziawszy lubię takiego dużego pierożka sobie powoli dziamać, zjeść dwa, trzy i, i już, a nie dziesięć takich mini, mini, mini. No i tutaj będę robiła kolejne pierogi. To są będą pierogi, słuchajcie, miała być kaczka. Niestety coś mnie zamuliło, coś mnie... Dostałam jakiejś mgły na mózgu i zakupiłam gęś. Właściwie czym się różni kaczka od gęsi? Także jest tutaj em, gęś, gę, gę, gęś, pierś gęsi e, z jalapeno i sosem słodko sweet chili e, i takie typowo chińsko, ostro słodkie. Także takie też będziemy mieć pierożki i będziemy mieć jeszcze pierożki z kapustą i pieczarkami. Także czeka mnie dużo roboty. Więc do dzieła. Dawaj, dawaj. Praktyka czyni mistrza. Za rok ty robisz pierogi.
Aha.
Sam. Jak jest tata w domu, to jest najlepsza pizza w mieście. Nie? W mieście. Na świecie. Naprawdę Rafał robi taką pizzę, że wszystkie zamawiane w ogóle się nawet nie umywają. Taka dobra, taka dobra pizza. Oj, taka dobra pizza. Mają. I do tego mamy świąteczny Christmas film. A potem co będziemy robić, Kajuś, potem? Ubierać choinkę. Całe nasze zapotrzebowanie choinkowe. Ciekawe, co tam się kryje. Torba niezłych rozmiarów. Tak. Ustawiamy sobie specjalną muzyczkę, żeby nam się przyjemnie ubierało.
Żeby był copyright!
I kurczę, jedziemy.
Nagła awaria w ubieraniu choinki. Okazało się, że <laughs> mamy zbyt mało lampek. No ponieważ zawsze mieliśmy takie mniejsze choinki, głównie one stały na jakichś szafkach czy czymś, więc no starczało tych lampek, a teraz tak pusto, jak założyliśmy te lampki, mamy jeden sznureczek, jakiej wielkości to nie wiem. Także e, szybciutko do Leclerca. Dzieciaki pilnują, żeby pies nie zeżarł wszystkiego. Generalnie mi się zawsze wydawało, że nasze choinki były takie napakowane, duże. E, znaczy w sensie dużo miały bombek i ozdób przeróżnych. I teraz się zastanawiam, czy ja ich nie wzięłam z Anglii, czy ja je gdzieś wyrzuciłam, czy ja je gdzieś jeszcze mogę mieć schowane, czy ja po prostu miałam tak mało. Dobrze, że dokupiłam te bombki, co Wam pokazywałam, bo by była lipa. Chociaż zobaczymy jeszcze, jak będziemy ubierać. No i tak, dzień ubierania choinki. Powiem Wam, że dzisiaj się tych pierogów tak narobiłam. E, mamy pierogi z grzybami, mamy pierogi z gęsią, która udaje kaczkę, e, kacio, kaczo, kaczogęsią. E, i mamy ruskie, cały multum. Poszło dwa kilo mąki i tak naprawdę dopiero o piątej skończyłam lepić. Plecy, nogi, wszystko po prostu pada. Na szczęście mi Robert bardzo, bardzo pomaga. Fajnie, że on się do tego garnie, że bardzo chętnie pomaga. Uczy się przede wszystkim. On, zresztą on lubi bardzo gotować i nieraz już nam proponował, że gotuje obiad, czy coś tam dla nas zrobi, czy razem, żebyśmy coś robili. Także bardzo mnie to cieszy, bo jak już pójdzie na swoje, to przynajmniej będzie umiał zrobić coś więcej niż herbatę. <laughs> Mam nadzieję. Także no, cieszę się bardzo, że jest taki pomocny. No i że kurczę, mamy święta już. Za dwa dni mamy, tak, dwudziesty drugi dzisiaj, jej. Już Robert ma wolne. Także jutro o świcie lecimy do lekarza, żeby sprawdzić, jak mu się noga zrasta i czy można już te śruby, druty powyciągać z niego, czy jeszcze nie. Mam nadzieję, że tak i że jakoś od nowego roku już pozbędziemy się tego wszystkiego, bo to się ciągle za nami ciągnie. No ręka, no stuprocentowej sprawności nie ma. Czy kiedyś będzie mieć? Nie wiem. Być może będzie miał pamiątkę na całe życie. Mam nadzieję, że wybierze sobie taki zawód, że to nie będzie miało znaczenia.
No, ale teraz o wesołych sprawach. Już mamy y, pierogi, będziemy mieć choinkę. Posprzątane też już mieliśmy, ale już śladu po tym nie ma. <laughs> Dlatego jeszcze przed nami sprzątanie, jeszcze sałatki, rybka po grecku i pasztet chyba? Nie wiem, też nie chcemy prze-, przeginać z jedzeniem, bo jeszcze będziemy u mamy. No i nie chcemy, żeby to jedzenie się zmarnowało. Później wiem, że będzie, będą u nas jeszcze święta. No a dwudziestego ósmego, słuchajcie, postanowiliśmy zrobić urodziny Kajtka, mimo że on się urodził czwartego, ale stwierdziliśmy, że zrobimy teraz, póki, em, póki Rafał jest w domu, ponieważ no po świętach on z powrotem będzie jechał do pracy, więc fajnie by było, jakby był na urodzinach. E, prawdopodobnie zapowiada się dziesięcioro dzieci, więc jej, <laughs> będzie bal murzyna. No dobra, e, zimno. Szkoda tylko, że pada. Naprawdę mógłby popadać śnieg, mimo że nie jestem fanką zimy, ani śniegu, ani zimna. Ja zdecydowanie jestem ciepłolubem, ciepłoklimatycznym człowieczkiem. Em, no to ten deszcz. Od tego deszczu właśnie uciekam. Zobaczcie, jak u nas pada Leclerc. No pada strasznie, strasznie. I to cały dzień. Ja ani z psem porządnie wyjść się pobawić. Choinka, yy, że tak powiem, no, w toku. Znaczy jeszcze resztki jakieś zostały, co ewentualnie bym powiesiła. Chociaż, chociaż nie wiem. Wszyscy uciekli, zostałam sama na placu boju. A ponieważ yy, ta choinka jest generalnie... Dopiero żeśmy teraz się zjarzyli. I nie wiem, czy to jest wina, że ona nie ma wody, czy o co chodzi, ale zobaczcie, że wszystkie gałązki są skierowane tak bardzo w dół. Wszystkie, jak jeden mąż. I teraz, żeby cokolwiek powiesić, to trzeba się natrudzić. Po pierwsze, bo jest szerokie. Po drugie, to wszystko zjeżdża. Hop, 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 hop. Także już nam się potłukły te bombki, które kupiłam właśnie teraz w Leclercu, więc muszę y, dokupić i koniecznie chcę dokupić te puchacze. Też są w Leclercu za kilka, y, kilka złotych. Przepięknie wyglądają. No i te takie jakby w cukrze, zobaczcie, to jest taki materiał bardzo fajny. Tutaj e, przepiękna bombka przywieziona ze Stratford jeszcze. I jest właśnie kilka takich, e, które bardzo, bardzo lubię, takie jak mm, te przywiezione ze Stratford, czy ta baletnica. Także mam kilka takich bombek, e, które bardzo lubię. O, tutaj też fajne, to pamiętam, że w Tesco kupowane. No tak jak mówiłam, czy, czy te, każda bombka u mnie jest skądś i, i coś pamięta.
O, tutaj dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> I bardzo mi się podobają te mm, puchate, szczególnie białe. I ja je zakupiłam pod koniec zeszłych świąt. One były na wyprzedaży. I żałuję teraz, że nie kupiłam więcej tego białego, bo bym sobie jeszcze właśnie gdzieś tam więcej tego białego zapodała. Muszę poszukać, czy nie ma czegoś takiego na Allegro. Nie wiem, czy to szukać pod boa, bo to jest, wiecie co, takie jakby piórkowe boa. Nie wiem, czy coś takiego na pewno gdzieś powinnam znaleźć. No ale to białe, wiecie co, wygląda jak taka, mm, taka chmurka, taki puszek. Także bardzo fajnie. Generalnie, no, <laughs> ja ubierałam z dzieciakami choinkę, ale yy, Kaj po kilku yy, próbach, kiedy bombki lądowały na ziemi, darował sobie. Yy, Robert dzielnie mi pomagał, a Rafał zajmował się światełkami, bo światełka musiały być smart. Także u nas teraz choinka działa na Alexę. Przynajmniej ktoś w naszym domu jest smart. Choinka. Powiem Wam, że tak sobie średnio jestem zadowolona z choinki i idę szukać na Allegro tych yy, włochaczy. No i tak jak mówiłam Wam, chciałam właśnie w takich barwach tą choinkę, e, więc e, dzieciom powyciągałam jasne bombki, <laughs> pochowałam wszystkie czerwone, całe mnóstwo, całe mnóstwo czerwonych bombek. E, wszystkie łańcuchy też dzieci zabrały do siebie, a ten znudzony, <laughs> zobaczcie, nie mieści się już w swoim łóżeczku. Walczył z choinką, z bombkami, z nami i się nie mieści. A zobaczcie, jeszcze miałam Wam pokazać ten przepiękny, przepiękny domek. Przemega piękny. Jeszcze on tak błyska, się świeci. Jakby od śniegu. No mega. Także też przyjechał z Anglii i tutaj ustawię te skrzynki i ozdoby. Tutaj mam też aniołki. Także będziemy dekorować, chociaż szczerze powiedziawszy już jest dziesiąta, a ja mam już dość. Rafał stwierdził, że pierdzieli ten e, rodzinny interes i poszedł się kąpać. <laughs> Także powiem Wam, że wesoło, wesoło, <laughs> wesoło, rodzinnie, nie? Jak w tych wszystkich filmach z uśmiechem na twarzy, wszyscy ubierają choinkę, nie ma żadnych problemów yy, z jej ubieraniem, nic nie spada, wszystko się ładnie trzyma. O, to też fajne takie cynamoniki, które można w sumie samemu zrobić. No i wszyscy się uśmiechają i jest szał, pał, ciał i w ogóle. No to tak u nas właśnie to wygląda, nie? Tylko trochę inaczej. <laughs> Tak samo, tylko inaczej. No gdzie ty byłaś, bombko? No zobaczcie. I jak to powiesić? Jak to jest skierowane tak całkiem oklapnięte w dół. A to powinno być o tak. Hmm, dlaczego ty mi robisz to, choinko?
Mm.